Ja mam do, do przyszłej środy wolne, że tak powiem. I, i, i chodzę na, na zabiegi, na rehabilitację i mam ten tydzień przerwy.
Czy pan może powiedzieć, jaka jest diagnoza lekarska?
Diagnoza jest taka, że jest, jest tydzień przerwy, tam jest po prostu e, zbita okostna w kolanie w środku. E, i, I po prostu daje takie objawy dość nie, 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 nieprzyjemne i, i tutaj zostało przez lekarza w Poznaniu zalecone, że e, mam mieć ten tydzień przerwy.
Po tym tygodniu pan znowu jedzie do Poznania, czy jak ból minie, to wchodzi pan w trening z powrotem?
Znaczy na początku na pewno spróbuję wejść w trening, jakieś tam no, takie, no, po tygodniu od razu nie rzucimy się na sto procent, ale gdzieś tam jakieś, e, jakieś truchty, rzuty i, i wtedy będziemy wiedzieli coś więcej.
A bez Piotra Stelmacha da się w Treflu wygrać?
Mam taką nadzieję, no, ja jestem, jestem sercem i wszystkim trzymam za, za, za chłopakami i mam nadzieję, że, że na pewno będą walczyć, podejmą walkę i, i mam nadzieję, że będzie jakaś miła niespodzianka.
A mówią, że Trefl nieuchwytny jest w tej chwili dla, dla wszystkich polskich drużyn. Pan się z tym zgadza?
Czas pokaże, no, tak naprawdę mówię, ta liga jest w tym sezonie taka, że, że każdy z każdym może wygrać.
No, oprócz Trefla.
Nie, Trefl parę meczy przegrał i, i to... No i co, no, no Trefl jest, Trefl jest groźny, ale Trefl też ma jakieś kontuzje, choroby, inne rzeczy, więc no zobaczymy, no chłopaki na pewno będą walczyć.